Witam wszystkich serdecznie. Nazywam się Anastazja i jestem uczennicą IV Liceum Ogólnokształcącego imienia Bohdana Ihora Antonycza w Legnicy. Chciałabym zaprosić Was do odwiedzenia naszego stoiska na targach edukacyjnych. Tam będziecie mogli dowiedzieć się o naszej wyjątkowej szkole, w której możecie rozwijać swoje pasje od matematyczno-przyrodniczych przez humanistyczne po artystyczno-sportowe pod okiem wspaniałej kadry nauczycielskiej. Do zobaczenia!